Ale ja wam mówiłam, że już nie. Nie. Byłyście przed chwilą, to wróciłyście. Ale przepraszam, <laughs> ja mówię nie. Gdzie wy tutaj się... Gdzie wy się wybieracie? Halo, Puchówko. O, no i pięknie. Dogadałyśmy się. Dogadaliśmy się. Nie, tylko dinozaur niezadowolony. Ale dziewczyny, halo! Ale tam jest zamknięte już. Ale czy mnie ktoś w ogóle słucha? No i co? No i co teraz będzie? Będziecie tak na mnie patrzeć, tak? Aż otworzę. Puchówko. No co, cappuccino? Przecież byłyście tam przed chwilą. Dobra, otwieram. Chodźcie. Chodźcie, niech będzie. Zawsze musicie wygrać wy. Chodźcie. Tak, nie krzycz, otwieram. Niech wam będzie.